Cześć, z tej strony Majki. Dzisiaj jestem z Narym.
Siema.
I w dniu dzisiejszym otwieramy rekrutację do gildii 2005. Wymagania to najlepiej 14+ bądź mutacja, PvP na poziomie 8 na 10 bądź wyższym, najlepiej jakby było wyższym. Premka nieobowiązkowa, jak ktoś jest bardzo dobry, ogarnia tą grę na bardzo wysokim poziomie. Klocki, watery, pajączki, no żebyście to mieli ogarnięte, żebyście nie potykali się o swoje nogi. Topki mamy na większości serwerach. Gildię założyliśmy przedwczoraj, a już jest 19 osób. A co my oferujemy? To tak, miłą atmosferę, tak jak już powiedziałem, topki na większości serwerach oraz to, że można się w naszej gildii pośmiać. Nie wyrzucamy za byle co, bo po prostu można się pośmiać. Na przykład mamy takich dużo śmieszków w gildii. Zapraszamy na rekrutację. IP TSA będzie w opisie. Jest tu z nami jeszcze ministrant i jaszczur.
Siema.
Siema.
Więc co, do kolejnych odcinków. Cześć.
Siema.
O.
Dobra, Nary, a teraz umyj pyto, nie?
Nie nagrywa?
Dobra, <laughs> idę się umyć.
<laughs> Stawię to! Bez kit.
<laughs> Nie, ty o nie.
Którzy mogą się przedstawić.
No nie mogę wypić, kurwa.
Siema. <laughs> To jesteś zdołniony.
Ej, Mike, zacznij ten bić powietrze. No, daj mu pałkę.
Czekaj, o. <laughs> Dawaj, kucaj, kucaj, no. Wanisza ci dam, wanisz. To weź zostań, okej? To już ministrant zostaje. Ej, Nary, weź, ej, ty. Nary. Cześć, z tej strony Majki. Dzisiaj jestem z Narym.
Cześć, cześć.
I w dniu...
W dniu dzisiaj zapchany Brendala.
Wiem.